Dan dan daranda, daran dan daranda, daran dan daranda, daran dan daranda, daran dan darata, daran dan darata, daran dan darata, daran dan darata. Witam was serdecznie, z tej strony mister Blasterro. Troszeczkę rozpoczniemy muzycznym akcentem. Dzisiejszy filmik będzie kręcony pod konkurs rozgrywka SAPPHIRE. Więc serdecznie zapraszam was. Za momencik widzimy się w gameplayu z Battlefielda trójeczki. Heja! Witam was ponownie. Zagramy sobie dzisiaj szturmowcem e, z bronią A E K dziewięć siedem jeden i jedziemy, panowie. Miejmy nadzieję, że trafimy do fajnego teamu zgranego. Chociaż wiadomo na tej planszy, że jest niezła siekanina. I jedziemy. Pierwszy kill niestety oddany dla przeciwnika. Ale się nie poddajemy, dajemy radę. Próbujemy wycisnąć najlepszy wynik, jaki się da. Granacik leci. Czekaj, ziomuś, czekaj. Oj, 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 oj. Jeszcze myślałem, że spróbuję uratować tego kolegę, który leżał przede mną, ale niestety. Dobra. Tam jacyś ziomale są. Rzućmy granata na szybciutko. Oj, coś nam to dzisiaj nie idzie. Może też dlatego, że jest takie ciepło, taki upał. Eee, nasze szare komórki wolniej niestety myślą. Przynajmniej moje, nie wiem jak tam wasze. Czyżby tam był jakiś ziomuś? Są, są. Dostał ładnie. Dobra, nie ma sensu, żebyśmy tutaj stali. Spróbujemy ich troszkę podraszować. Dobra, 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 dobra. Tak, tak. Ach! Wróg zabity, ale dostaliśmy od ziomala z jego drużyny, który, przypuszczam, go tam wspierał. Dostałem niestety z flanki. Jeden, dwa. Lecimy dalej. Spróbujmy tutaj coś zrobić, pomóc temu naszemu teamowi. Oj, tu ich jest! Tu ich było naprawdę dużo. W pewnym momencie nie wiedziałem, do którego strzelać.
Ale to nic. Mam przy sobie naszą mega fajną pukawę. Jedźmy sobie gdzieś tu, gdzieś tu. Tak, oczywiście. Spróbujmy. Nie udało się, nie szkodzi. Oj, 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 wyczaili mnie. Nie wiem do końca, czy to jest takie dobre miejsce. Ale zawsze próbować trzeba, prawda? Póki nie spróbujemy, nie zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No, podnieś mi mojego zioma. Dobrze. Dobra. Tu, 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 tu. Oj. Troszeczkę spokoju. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Czasami spokój nas ratuje. Czyżby stąd? Tak, stąd. Ajajaj, chciałem go z noża trafić. W czubek jego pięknej jakże głowy. Ajajaj. Podniósł mnie i niestety... O! Dostałem z noża w ryło. Mogło się tak skończyć niestety. Kurczę, ten Magnum fajny jest, ale sobie trzeba niestety wycelować. Też go mam jeszcze niezbyt ulepszonego. Dobra. Kurczę, szkoda, była fajna akcja. Dużo ludu tam było. Granat, granat. Oj, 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 oj. Panowie. Ale miałem farta. Ach, nie było, nie było źle. Troszkę szkoda takiej akcji. Myślę, że nie można narzekać tutaj na, na brak jakichkolwiek akcji, bo naprawdę sporo się dzieje na tym ekranie tutaj. Dobrze, ziomuś, kryj tutaj, tak. Jest... A, jeden dostał. Drugi mnie zdjął.
Baretka jest, fajnie, cieszymy się. Dobrze, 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 dobrze. Oj, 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 coś tutaj naparza. No to granacik leci. Szybko się przeteleportujemy na inną pozycję, żeby nas tutaj czasami nie zdjęli. Nie jestem zwolennikiem kampienia. Pamiętajcie, kampienie to jest najgorsza rzecz. No i oczywiście cheatowanie. Bawmy się wszyscy razem, bo po to te gry są stworzone. Nie gramy tutaj o złote majtki, więc, więc wydaje mi się, że wszelkiego typu nerwy, wyzwiska, bluzgi, flamy, innego typu rodzaje y, zachowania, które są nieszczególnie przyjemne dla graczy, darujmy sobie, naprawdę. Tu cię podniosę, tutaj masz aptekę. Ktoś nas tutaj już naparzał. Nieźle, dobra, my musimy uciekać. A niestety zaraz koniec filmu będzie, co niestety niezbyt mnie, niezbyt mnie tutaj raduje, ale część gameplaya będzie jak najbardziej. Tutaj się cofnijmy. Ajajaj, niestety już go tu nie uratujemy. Macie aptekę. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Nie jest dobrze. Dobra, bierz. Tylko nam... Ajajajajajaj, znów dostaliśmy. Nieładnie. Troszeczkę nas, nas tutaj koszą. Niemiłosiernie bym nawet powiedział. Dobra. Dostał. Dobra. Uwaga, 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 uwaga. Nie wiadomo. Ach, dostałem gonga. Kurczę, trochę szkoda, że tutaj nie kryją tej prawej flanki, bo, bo myślę, by się przydało, kurczę. Tutaj naprawdę było to do ogarnięcia. Dobra. Dobra. Nie wiem gdzie. Ziomuś, odsuń się, proszę cię. Leczenie, leczenie. A ja dostałem gonga. Tutaj myślę jeszcze ostatni kilek.
Który poleci w moje łapki. Niestety nie był to ten. Spróbuję jeszcze szybciutko tutaj kogoś ustrzelić. Ojej, ojej, to są też bardzo denerwujące rzeczy w Battlefieldzie, te respy. Zaraz filmik dobiegnie końca. Z mojej strony jest to wszystko. Pozdrawiam was serdecznie. No i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!